A co gdyby można było jednym kliknięciem zweryfikować wiarygodność artykułów w czasopismach internetowych, sprawdzić, jak głosował konkretny poseł w najważniejszych głosowaniach, a to wszystko korzystając z przyjaznej aplikacji internetowej? To są pytania, na które odpowiedzieliśmy sobie w minionym miesiącu. W tym tygodniu w sejm-stats, czyli stronie, którą buduję od ponad pół roku, by poprawić przejrzystość danych o naszym rządzie, dodaliśmy system do pisania artykułów. Ale dlaczego nasze artykuły będą lepsze od tych pisanych na W P kropka P L czy też na Onecie? Nasza inicjatywa jest oddolna. Osoby piszące artykuły na naszej stronie nie mają narzucone, by faworyzować konkretną opcję polityczną lub przemilczeć określone tematy. Jedyny wymóg jest taki, by artykuły były bezstronne i obiektywne. Nie musisz wierzyć mi na słowo. Możesz to zweryfikować. Wszystkie dane w sejm-stats, poza artykułami, pochodzą z oficjalnej strony polskiego Sejmu. Nigdy nie było łatwiej zweryfikować informacje w artykule niż u nas. Klikasz i wiesz. Szczególne podziękowania dla Andriego, który zaimplementował całą tą funkcjonalność. Jeśli pamiętacie, jak wyglądała strona po ostatnim devlogu miesiąc temu, to na pewno zauważyliście, że zmieniło się praktycznie wszystko. Strona jest czytelniejsza i bardziej minimalistyczna, a do tego spójna i zawiera więcej informacji. Do tego w wielu scenariuszach ładuje się szybciej. Udało mi się to dzięki wykorzystaniu biblioteki M D B Pro. Dzięki jej wykorzystaniu dodałem zintegrowane wykresy, asynchroniczne tabelki, rozwijane z boku menu i inne. A to wszystko przy zredukowanej ilości kodu. Lista zmian w interfejsie jest bardzo długa. Została zaprojektowana przez Adama Markowskiego i Marcina Blicharskiego, a zaimplementowana przeze mnie. Za pomoc również dziękuję. Projekt na pewno rozwija się szybciej, niż się tego spodziewałem. Po ostatnim filmie udało przekroczyć się próg tysiąca złotych miesięcznego wsparcia, za co bardzo dziękuję. To dzięki Wam mogę swobodnie poświęcać czas na rozwijanie projektu i opłacać narzędzia do jego rozwoju. Poza tym pojawiło się parę niezależnych postów na różnych forach, które zwróciły uwagę na projekt. Poza przytłaczającą ilością osób wspierających mój projekt finansowo i dewelopersko, pojawiło się też kilka osób krytykujących mój pomysł. Mówiono na przykład, że ludzie zainwestują swój czas i pieniądze, a mi się po prostu odechce. Mam dla Was złą wiadomość. Przywiązałem się do projektu nierozerwalną więzią na rok. Przez najbliższy rok będę pisał pracę dyplomową na temat porównania modeli sztucznej inteligencji do streszczeń ustaw i tematów głosowań. Wyniki pracy oczywiście zostaną zintegrowane z aplikacją. Jeśli tak jak mi wydawało Ci się, że projekt to tylko pisanie kodu,
It ain't as easy As it looks.
W ostatnich tygodniach z pomocą użytkownika J K udało skonfigurować się serwer Discord. Rozpisana została roadmapa do pierwszej stabilnej wersji aplikacji, stworzony został sejm-stats G P T, czyli taki chat G P T, który ma wiedzę o projekcie i pomaga mi go rozwijać, a także odświeżony został profil na Patronite. Jak zawsze chciałbym opowiedzieć trochę o najciekawszym wyzwaniu technicznym z minionego miesiąca. Tym razem jest to wyszukiwanie A I. Jest to dużo prostsze niż brzmi. Pierwszym krokiem jest wektoryzacja słów, czyli zamiana słów lub całych zdań na listę liczb. Popatrzmy na uproszczony przykład. Wyobraźmy sobie, że mamy zwierzęta i dwuwymiarowy układ współrzędnych. Im dalej na osi X, tym groźniejsze jest zwierzę, a im dalej na osi Y, tym jest większe. Mamy więc kolejną małą i słabą mysz, trochę większego psa, groźniejszego lwa i tak dalej. Wiadomo, że najgroźniejszym zwierzęciem jest jamnik, więc będzie on najdalej na osi X. Jak już nadamy wartości każdemu ze zwierząt, możemy wyszukiwać podobne zwierzęta. Wyobraźmy sobie, że użytkownik wpisuje frazę wilk. Wyszukiwarka A I znajduje wilka i dwa najbliższe wilkowi zwierzęta, czyli psa i lwa. W rzeczywistości takie układy współrzędnych mają nawet parę tysięcy wymiarów, a wymiary te są czasem trudne do zdefiniowania. Warto dodać, że liczenie najbliższych sąsiadów jest bardzo wydajne. Wystarczy do tego jedna operacja macierzowa. Niestety nie istnieją dobre modele dla języka polskiego, dlatego prawdopodobnie wyszukiwanie zostanie zaimplementowane wykorzystując WordNet. Ale to już temat na inny film. A może nawet jakiś artykuł na sejm-stats? Jak zawsze dziękuję za wsparcie i zachęcam do włączenia się w projekt. Szczególnie dziękuję najhojniejszym patronom, wśród których jest Michał Golemo, Karol Głowacki i Maciej Szczytowski. Do zobaczenia za dwa tygodnie.